Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Tommy Odkrywca.
Come in the night, let's spark a light and see where it leads. Just you and me, hiding behind the curtain, a world so uncertain. Come and see where this leads. The circus.
Udało się wyrwać z domu na dwie trzy godzinki. Pogoda w miarę ok, ty, nawet na plusie ze dwa trzy stopnie, tylko ten wiatr troszeczkę przeszkadza. Mam nadzieję, że w nagraniu nie będzie przeszkadzał. Jesteśmy na niedużym placu zabaw. Robimy to dla rekreacji, dla ruchu. No i wiadomo, może coś tam się uda i ciekawego wykopać. Także bądźcie ze mną, zapraszam jak zwykle do pierwszego dołka i do zobaczenia. No i jesteśmy, pierwszy dołek, sygnał trzydzieści cztery trzydzieści dwa. No i na dzień dobry tym razem mamy zawieszkę. Także zawieszka ląduje do śmieci, a my szukamy dalej. No jesteśmy przy następnym dołku. Jest to nasz trzeci dołek. Tu mamy sygnałek i mamy pierwszą monetkę dzisiejszego dnia. Zaraz sprawdzimy, co to jest. Co to jest? pięć groszy. I sprawdzamy rocznik. Rocznik dwa tysiące piętnasty. Także jak zwykle pozdrawiamy wszystkich z rocznika dwa tysiące piętnastego. No i idziemy sobie, zamiatamy i sygnał czterdzieści pięć czterdzieści sześć. Nachylam się, patrzę, a tu mamy już monetkę. Na wierzchu wypłukaną. I co to jest? Pierwszy grosik w tym roku. Także mamy grosik, ląduje do sakiewki, a my lecimy do następnego dołku. No i jesteśmy na placu zabaw. Za moimi plecami jest pole, na którym doszło do potyczki w czasie drugiej wojny światowej. Za chwilę wam przybliżę, także słuchajcie, może czegoś ciekawego się dowiecie.
Był rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, dwunastego września, gdy polskie oddziały nacierały od strony Brwinowa. Pierwszy batalion dowodzony przez majora Germana Piekarniaka wyruszył w kierunku na folwark Helenów, Otrębusy oraz Kanie, a drugi batalion dowodzony przez majora Władysława Kuleszę udał się do Parzniewa wzdłuż torów kolejowych. Czwarta kompania kapitana Jachny znalazła się po północnej stronie torów, szósta kompania kapitana Zachuty po południowej. Za nią podążała w odwodzie piąta kompania podporucznika Pawlikowskiego. Po przekroczeniu strumienia Zimna Woda polscy żołnierze zostali ostrzelani ogniem artylerii i ciężkich karabinów maszynowych z kierunku Parzniew-Helenów. Po opanowaniu wiatraka w zachodniej części Parzniewa oraz budki kolejowej natarcie ustało pod silnym ogniem artylerii niemieckiej. W południe do stanowisk drugiego batalionu przybył dowódca trzydziestego szóstego Pułku podpułkownik Karol Ziemski. Po rozpoznaniu sytuacji wydał on majorowi Kuleszy rozkaz utrzymać się na zajętych stanowiskach aż do otrzymania dalszych rozkazów. Ja odchodzę, aby spowodować natarcie pierwszego batalionu na folwark Helenów. Trzeci batalion i resztki siedemdziesiątego drugiego Pułku Piechoty są na wysokości mostu kolejowego, które można użyć tylko w ostateczności. Gdy dowódca szóstej kompanii kapitan Zachuta został ciężko ranny, zastąpił go podporucznik Jędrzejewski. Chcąc poderwać żołnierzy do ataku, wybiegł z okrzykiem: Jeszcze Polska nie zginęła! Chłopcy za mną! Po kilku krokach padł martwy od kul nieprzyjaciela. W godzinach popołudniowych straty drugiego batalionu walczącego w Parzniewie były ogromne. Zginęli wszyscy dowódcy kompanii, pięciu dowódców plutonów, a z trzystu podoficerów i żołnierzy pozostało tylko czterdziestu. No i jesteśmy przy następnym dołku i udało się znaleźć co? Perełkę. Tak zwana perełka, czyli perła. Pierwszy kapselek pokazujemy, a resztę zbieramy. Plac nie jest może duży, ale jesteśmy przy następnym dołku i tym razem dziesięć groszy. Także następna krągłość ląduje do sakiewki. Sygnał czterdzieści siedem czterdzieści osiem. Już nam, nam, namierzyliśmy sobie tutaj pinpointerem. No i mamy następną krągłość. I mamy pierwszą piąteczkę. Także pierwsza piąteczka w tym roku ląduje do sakiewki. Jest! Opłacało się wyjść, troszkę poruszać. Lecimy dalej. No i następny dołek. I zobaczymy, co tym razem wpadło. Jest.
Taka ładna. No i mamy dziesięć groszy. No i jesteśmy przy następnym dołku i zobaczymy, co tym razem Pimpek nam tutaj znajdzie. O, tu gdzieś. O, i mamy. I mamy następną krągłość. I mamy tym razem, tym razem dwójeczka. Także jest i dwójeczka. Ląduje do sakiewki. A my się ruszamy. Jeszcze z godzinkę pochodzimy i robimy podsumowanie. Sygnał dwadzieścia jeden dwadzieścia. Sprawdzamy. Tu już troszeczkę pogrzebałem, bo się zaczyna ze mną bawić. Ale gdzieś tu był namierzony już. O. I mamy. I mamy. Co tym razem? Co to jest? Coś świecącego. Oj. No tak. Piękna nakrętka. Prawdopodobnie z tego, co moje palce wyczuwają. Wracaj, ale się wpasowała do dołka. Ojejku. No nie. Także mamy taką świecącą nakrętkę. A już myślałem, że może sreberko. No ale jeszcze nie tym razem. dwadzieścia dziewięć trzydzieści sygnałek. Tutaj. I sprawdzamy. Myślałem, że może na wierzchu, ale chyba nie. Pipek, budź się. Do roboty. O, o, od razu?
Chodź tu. No i mamy. I mamy na żywo wykopaną pierwszą złotóweczkę w dniu dzisiejszym. Także jest i sreberko, nasze polskie sreberko. Złotóweczka. No i lecimy do następnego. I jesteśmy przy następnym dołku i podejmujemy następną krągłość. I druga złotóweczka. I lecimy dalej. No i jesteśmy przy ostatnim dołku. I na koniec krągłość grosik. Także grosik do sakiewki. Sprzęt zwijamy. Dwie godziny pochodzone. Pogoda się szybko zmienia. Teraz zaczyna padać. Trochę śniegu, trochę deszczu. Także podsumowanie zrobię w domu. Zapraszam Was na podsumowanie. Ja sprzęt skończyłem zwijać. Zabieram się do samochodu i spotykamy się w domu na podsumowaniu. No i dotarliśmy do domu. Pogoda się troszeczkę zmieniła. Zaczęło coraz bardziej wiać, tak jak widzieliście, a oprócz tego padał śnieg i deszcz. No i zamiast trzech godzin, myślałem, że będę trzy godziny, udało się wytrzymać dwie godziny. No i na początku, zanim przystąpimy do podsumowania, chciałbym przywitać wszystkich nowych subskrybentów. Tych, którzy nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji. No i nie przeciągając, przystępujemy do omówienia fantów. No i zaczynamy omawianie. Zaczynamy jak zwykle od tych mniej przyjemnych spraw, czyli kapselków. Kapselki udało się znaleźć aż trzy sztuki. Oprócz tego zrywki. Tutaj taka srebrna nakrętka, która świeciła się, myślałem, że sreberko. Dwie jakieś śruby. No i pieniążki. Pieniążki mamy trzy grosiki, jedno dwugroszówkę, pięć groszy, trzy razy dziesięć groszy, tutaj takie sfatygowane dwadzieścia groszy, dwie złotóweczki, jedna dwójka, no i pierwsza w tym roku piąteczka. No i fantem dnia wybrałem, no tym razem będzie to złotówka, jako że najstarsza z tych monet z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego. Łącznie udało mi się uzbierać przez te dwie godziny z małym haczykiem dziewięć złotych sześćdziesiąt groszy. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca. Było to moje drugie wyjście w tym roku. Zapraszam na następne. A teraz Wam życzę wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, niech moc Was nie opuszcza i do zobaczenia za tydzień. Hej!